Siemano, z tej strony Kapi, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy sami na mapce, na Nowych Karmonkach, bez Miastka i to jest odcinek końcowy. Kończymy tą serię, już mamy przygotowany save i już mamy wszystko przygotowane pod nową serię. Także jutro zobaczycie pierwszy odcinek z niej. No i co? W dzisiejszym odcinku będę sobie sprzedawał konie już na zakończenie. Taki końcowy, luźny odcinek. Teraz tak, możecie się zdziwić, dlaczego ma 116 tysięcy, dlaczego tu nie ma biogazowni. Konie chociaż są? Konie chociaż są, dobra. Testowaliśmy sobie sporo rzeczy na tej mapce do nowej serii właśnie. Do nowej serii sobie testowaliśmy sporo rzeczy, a to wam jeszcze zaraz powiem. Dobra, także możecie zostawić na wstępie subika oraz łapeczkę w górę. Zbliża się już koniec roku. Tak naprawdę już po 10 dla większości chyba osób tu się skończy. Tu się skończy ten rok szkolny. Mam konie? Mam, dobra. A, nie będzie widać. No tak, już żegnałem. Iha! Żegnałem już tu kolegów. Także pewnie przyciśniemy bardziej z odcinkami oraz z streamami, sorry, ale niedawno się obudziłem. Tak gadam 3 po 3. Także dzisiaj będziemy sobie nagrywać drugi odcinek na nowej serii. Powiem wam, że fajnie się to wszystko zapowiada, nam się z Miastkiem bardzo dobrze gra. Czasami możliwe, że będzie taki nasz kolega, który będzie nam tam pomagał przy jakichś fajnych akcjach, grubych akcjach. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? No, jeżeli ktoś ogląda dopiero teraz pierwszy odcinek, jaki końcowy, bo dla nas to jest końcowy, może dla kogoś to jest pierwszy. Także zapraszam na poprzednie odcinki. Teraz pod koniec właśnie spadły te wyświetlenia, bo na początku naprawdę było po te 50 wyświetleń. Było naprawdę znakomicie, gdzie zaczęliśmy dopiero przygodę z farmingiem na tym kanale, gdzie wcześniej był Fortnite, CS, GTA. Także dzięki wielkie za to wszystko. Mam nadzieję, że będzie podobnie na tej nowej serii. Także zapraszajcie znajomych, wbijajcie te subiki, bo to jest jednak spora motywacja dla nas. No i przetestujemy sobie, czy da się tutaj sprzedawać zwierzęta. O kurde, czy ja teraz... Dobra, najwyżej cofnę.
Da się. Dobra, chociaż tyle, że się da. A prawie 14 tysięcy za pierwszy transport, będzie jeszcze jeden transport, także będzie taki w miarę krótki odcinek. No i co, odcinków było 12, tak, bo to jest 12 odcinek. Także dosyć mało, na pewno będzie więcej na tej nowej serii, ale po prostu tutaj już powoli w czasie sprawdzaliśmy te różne rzeczy i większość nie działa. To po prostu nam się odechciało tutaj grać, chcieliśmy jak najszybciej to skończyć, dlatego wymyśliliśmy jakieś tam akcje, buraki, ziemniaki, takie pierdoły różne, sianokosy, a nie leciliśmy po kolei. Spokojnie na nowej serii już tak będzie. Będzie więcej zwierząt, tak, bo tutaj z Miastkiem mieliśmy konie tylko, tam już jesteśmy bardziej rozbudowani, będziemy się bardziej rozbudowywać, bo i mapa jest o wiele większa, są fajniejsze landy do kupowania. Także możecie zgadywać, jaka to mapka tutaj w komentarzach. No i co? No, nie było aż tak źle tutaj grać, tak? Nie było takiej tragedii. A jakieś tam, jak właśnie napotkaliśmy na jakieś błędy, pisałem do autora, czy to kiedyś poprawi, nie wiem, zobaczymy. Wiem, że teraz się zajmuje nową mapą. No i co? No i w sumie tyle. Możliwe, że się właśnie pojawią na kanale nowe gierki. No zobaczymy, tak? Zobaczymy, jak to będzie. Wakacje też z Miastkiem planujemy iść do jakiejś tam roboty. Wiadomo, nie mamy jeszcze osiemnastki skończonej, ale na przykład tak jak na roznoszeniu ulotek, czy pomaganie tam sąsiada, po prostu, żeby zarobić jakieś pieniążki, tak? Bo jednak to się przyda. Jeszcze jesteśmy w takim wieku. Teraz się pewnie zapytacie w jakim. No ja 15 będę kończył we wrześniu. Miastek 17, tak? Teraz ma 17. No także już mamy taki wiek, że chcielibyśmy sobie sami zarobić, a nie tak jak większość jeszcze. Jak młodsze osoby tak kiedyś robiliśmy, znaczy, że od rodziców pożyczaliśmy. Teraz po prostu chcemy mieć własne pieniądze, no przynajmniej ja mega chcę mieć, że nie muszę tak do rodziców, ej, nie wiem, pożyczycie mi, czy kupicie mi to, nie, ja chcę po prostu iść sam, zapracować na te pieniądze. Także do południa pewnie live'ów nie będzie, bardziej popołudniami i wieczorami, no bo do południa pewnie będziemy gdzieś tam w tych pracach, tak, będziemy gdzieś tam pracować. Mam załadowane te konie. Miastka koni nie będę sprzedawał. Nie, po prostu swoje chcę, tak. Także zapraszam na kanał Miastka, bo będziemy na przemian nagrywać na jego kanał i na mój kanał.
Także myślę, że będzie to fajnie, także jeżeli chcecie być na bieżąco w tej serii, zapraszam na kanał Miastka. Oczywiście będzie w opisie, sorry, że mam taki głos i tak dalej, gadam czasami 3 po 3, ale no po prostu niedawno wstałem. No i wiecie, jak to jest. Wiecie, jak to jest. No i dopiero wstaniecie, to od razu do kompa, zaczynacie nagrywać, <clears throat> gdzie nie macie z kim pogadać, bo Miastek jest w szkole. No ale co zrobić. Dobra, także dzięki wielkie ludzie za tą serię. Fajne były wyświetlenia, jak na początki farminga na tym kanale. No i co, będzie naprawdę naprawdę, na pewno więcej. Będzie na pewno więcej tego. Także koniec, trzymajcie się, na razie, cześć!